Dzisiaj trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mamy czwartą niedzielę zwykłą w roku liturgicznym. Co nas czeka w rozpoczynającym się tygodniu? Przede wszystkim dzieci i młodzież rozpoczęły ferie zimowe i życzę wszystkim, którzy będą korzystać w tym czasie z okazji do odpoczynku, naprawdę błogosławionych chwil. Zregenerujcie się wewnętrznie, ale także fizycznie, jak tylko możecie, to korzystajcie z tego czasu. Kochani, we wtorek po mszy wieczornej na dziewiętnastą zapraszam do pomocy przy demontażu naszej szopki i dekoracji świątecznej w kościele. W środę obchodzimy święto Ofiarowania Pańskiego, zwane także Matki Bożej Gromnicznej. Będzie msza święta w intencji naszych sióstr, będzie kolekta i rano i wieczorem zbierza, zbierana na potrzeby domu naszych sióstr kamilianek. W czwartek mamy pierwszy czwartek miesiąca, w południe będzie już drugi ślub w tym roku w naszej parafii, a wieczorem godzina święta, msza święta o nowe powołania, kapłańskie, misyjne i zakonne i z racji świętego Błażeja po mszy wieczornej będzie też błogosławieństwo chroniące od chorób gardła. W piątek mamy pierwszy piątek miesiąca rano, msza święta w intencji czcicieli, po niej nabożeństwo pierwszego piątku, normalnie msza święta wieczorna i o dziewiętnastej trzydzieści bardzo serdecznie zapraszam na adorację prowadzoną przez wspólnotę Dawid. Kochani, sobota to pierwsza sobota miesiąca. Pamiętamy szczególnie o Niepokalanym Sercu Maryi. Niektórzy z nas odpowiadają na orędzia płynące z Fatimy związane z pierwszą sobotą. Po mszy świętej porannej będzie nabożeństwo pierwszej soboty, a potem będą odwiedziny chorych i seniorów, których można zgłaszać telefonicznie lub w zakrystii. Kochani, i przyszła niedziela to już jest piąta niedziela zwykła. Może coś zapomniałem? Chyba nie. Nie ma spotkań takich grupowych, ten harmonogram na feriach jest troszeczkę inny, ale tak jak słyszycie, w tym tygodniu i tak będzie się działo. Zachęcam do tego, żeby zerknąć do podlinkowanych ogłoszeń pod tym filmikiem, a także intencji parafialnych z naszej strony. Trwają ciągle też zapisy na wyjazd do Zakopanego. Pierwszy termin w lipcu, szóstego trzynastego lipca i drugi termin od drugiego do dziewiątego sierpnia. Szczegóły także na parafia sławice kropka p l ukośnik Zakopane. Życzę Wam naprawdę błogosławionego, ciepłego i zdrowego tygodnia. Wszystkiego dobrego.